Witam serdecznie wszystkich Państwa. Przede wszystkim chciałbym szczególnie przywitać Panią Prezes Polskiego Związku Gimnastycznego i Pana posła Leszka Blanika. Cieszę się, że Państwo są z nami. To, co dzisiaj staje się faktem, poniekąd próbowaliśmy doprowadzić przez ostatnie lata. Umowa na budowę hali zarówno z Ministerstwem Nauki i Szkolnictwa Wyższego, jak i z Ministerstwem Sportu i Turystyki została podpisana już dawno, więc środki zostały wcześniej zagwarantowane. Dzisiaj parafujemy tę umowę o budowie hali po rozstrzygnięciu czwartego przetargu. Mieliśmy z tym niebywałe problemy, ale w końcu się udało. Dla mnie to jest wielki dzień, bo to jest wielkie szczęście dla Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu w Gdańsku, ale też wielki dzień dla polskiej gimnastyki. Myślę, że ta hala stanie się podstawą do dalszego dynamicznego rozwoju dydaktyki, nauki, a także sportu w Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu w Gdańsku. Ja w tym miejscu chciałbym serdecznie podziękować kilku osobom i instytucjom, które przyczyniły się do tego, że ta hala powstanie, bo to stało się już w tej chwili faktem. Czeka nas kilkanaście miesięcy wytężonych robót. Będą pewnego rodzaju perturbacje na uczelni, ale te roboty zakończą się pozytywnym finałem. Przede wszystkim chciałbym podziękować ministrom zarówno nauki i szkolnictwa wyższego, jak i ministrowi sportu i turystyki, ale także naszym lokalnym samorządowcom, przede wszystkim prezydentowi miasta Gdańska, a także marszałkowi województwa pomorskiego. Chciałbym również podziękować wojewodzie, pomorskiemu, który przyczynił się do tego, że ta hala w AWFiS na terenie uczelni powstanie. Gdyby nie pani prezes Polskiego Związku Gimnastycznego, tej hali również by nie było. Pani prezes włożyła swój niebywały wkład w rozwój uczelni. No ale osobą, która tutaj była najważniejsza w tym wszystkim, to jest pan poseł Leszek Blanik. Ja jestem przekonany, że ta hala plus umiejętności, możliwości organizacyjne, a także wcześniejsze doświadczenie sportowe pana Leszka Blanika, posła na Sejm w tej chwili, staną się podstawą do tego, że Polska po raz kolejny osiągnie sukcesy medalowe na Igrzyskach Olimpijskich. Ale proszę Państwa, trzeba docenić wielki wkład pracy naszej administracji. Chciałbym podziękować panu kanclerzowi, zastępcy kanclerza, a także pani kwestor. No bez naszego działu zamówień publicznych, tego jest z nami też pani Agnieszka Czulakowska, tej inwestycji również by nie było. Ale też chciałbym powiedzieć, że tu nie było żadnego dysonansu w środku we władzach uczelni, jeżeli chodzi o tego rodzaju inwestycje. To my zatrudniamy trzech samodzielnych pracowników naukowych, którzy są odpowiedzialni za gimnastykę. W skali kraju stanowimy w tym względzie absolutną potęgę. Całe kolegium rektorskie było absolutnie zgodne ku temu, mimo wielu różnorodnych przeszkód. Mimo tego, że uczelnia od wielu lat boryka się ze znaczącymi problemami finansowymi, żeby, przepraszam za kolokwializm, pójść w budowę hali gimnastycznej Leszka Blanika. To dla nas znaczy niezwykle dużo. Proszę Państwa, myślę, że to nie czas na takie przydługie przemowy. Państwo już wiedzą, że ja się z tego tytułu bardzo cieszę, że środki finansowe na budowę hali są zapewnione. Kto włożył najbardziej znaczący wkład? A teraz chciałbym oddać głos pani prezes Polskiego Związku Gimnastycznego. Pani prezes, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. No, chcę powiedzieć to tak, że w momencie, kiedy Leszek do mnie zadzwonił, że nareszcie będzie podpisywana umowa na temat, która będzie kończyła, że tak powiem, długi okres przygotowania do rozpoczęcia inwestycji, to ja byłam przeszczęśliwa, dlatego że to jest kamień milowy w rozwoju polskiej gimnastyki. Ta sala była przez całe środowisko wyczekiwana. Ja nie chcę tu mówić o karierze Leszka Blanika, który swój pierwszy brązowy medal w Sydney ćwiczył na starej sali AWF-u, a gdzie jego rozbieg zaczynał się na korytarzu i potrafił zrobić z tego brązowy medal w Sydney, a potem złoty medal w Pekinie. Myślę, że stworzenie takich warunków tutaj, jak widzimy za moimi plecami projekt tejże sali, będzie gwarantował, iż będą sukcesy na olimpiadzie, na Igrzyskach Olimpijskich w Tokio w 2020 roku. Jednocześnie chciałam Państwa poinformować, że pan Leszek Blanik został decyzją Zarządu Polskiego Związku Gimnastycznego powołany na stanowiska trenera kadry narodowej z dniem 1 lipca tegoż roku. Rozpoczyna działalność, czyli kultywuje tradycje sportowe środowiska gdańskiego, bo kiedyś tu taki ośrodek był i doskonale sobie radził i myślę, że doświadczenie Leszka, świetna atmosfera Akademii w Gdańsku oraz doskonała sala, która powstanie, gwarantuje zdobywanie medali na następnych Igrzyskach Olimpijskich.
Dziękuję bardzo. Panie pośle, proszę o odpowiedź.
Witam gorąco. Na wstępie bardzo chciałem podziękować serdecznie za przybycie wszystkich zaproszonych gości, również szanownych dziennikarzy, redaktorów, fotoreporterów. Serdecznie dziękuję panie rektorze, pani prezes, panowie dziekani, rektorzy za umożliwienie mi głosu podczas tak dla mnie bardzo ważnej ważnego życiowego wydarzenia, jakim jest rozpoczęcie budowy, podpisanie umowy z firmą S-Bud na wykonanie hali gimnastycznej. Ta hala gimnastyczna to jest rzeczywiście, tak jak pani prezes wspomniała, krok milowy dla polskiej gimnastyki. Wydaje się i myślę, jestem o tym przekonany nawet, że już niedługo, kiedy ta hala powstanie właśnie w Gdańsku, nie tylko męska gimnastyka będzie miała swoje centrum, ale cała polska gimnastyka i nie tylko, ale również akrobatyka, wszystkie sporty związane z gimnastyką sportową, gimnastyka artystyczna, fitness, aerobik, taniec sportowy. Chcemy, żeby stało się to centrum nie tylko gimnastyczne, ale żeby stało się to również centrum nie tylko sportu kwalifikowanego, ale również sportu powszechnego, ponieważ gimnastyka sportowa, sporty gimnastyczno-akrobatyczne mają niezwykle dużą przyszłość, co pokazuje przykład Niemiec, Stanów Zjednoczonych czy Francji, co zawsze podkreślam. Tak jak pani prezes wspomniała, chciałbym gorąco podziękować za wybranie mnie na stanowisko trenera głównego kadry narodowej, co jest równoznaczne z trenerem Ośrodka Przygotowań Olimpijskich, który będę tworzył. Mam teraz mandat do tego, żeby ten ośrodek tworzyć. W tym ośrodku znajdzie się do 10 zawodników. Troszeczkę idziemy w kierunku bardziej młodszych zawodników, którzy mogą zagwarantować nam sukces podczas Igrzysk Olimpijskich w Tokio. Moja praca będzie polegała na tym, żeby ten sukces osiągnąć i traktuję tą pracę jako trenera kadry narodowej jako bardzo duży honor, ale także wyzwanie i jedyne, co mi przyświeca, to zdobycie kolejnego medalu olimpijskiego, co będzie oprócz hali zamknięciem mojej, że tak powiem, dopiero kariery sportowej. Interesuje mnie to, aby zawodników przygotować do Igrzysk Olimpijskich nie tylko w Tokio, ale żeby przez cykl trzech olimpiad mogli odnosić duże sukcesy. Krótko na temat kadry zawodników i kadry trenerskiej. Trenerem, asystentem jest tutaj obecny, były pracownik Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu, pan Adam Koperski. Będzie współpracował ze mną jako trener asystent. Witamy Cię, Adamie. I jest tutaj trójka zawodników, z którymi współpracuję już od 3,5 roku. Dawid Węglarz, Bartek Czaja, Piotr Wieczorek. Są to na dzień dzisiejszy trzej najlepsi juniorzy w Polsce, z którymi ja współpracuję od 3 lat, którzy przyjechali tutaj do Gdańska, podobnie jak ja ze Śląska, z mojego rodzinnego miasta Radlin. I myślę, że Gdańsk, który jest miastem morza możliwości. Myślę, że ci zawodnicy będą tutaj wspaniale rozsławiać być może i w przyszłości barwy gdańskie. Z mojej strony oczywiście jeszcze chciałbym nawiązać nie do kwestii budowy hali, za co chciałbym serdecznie jeszcze raz podziękować panu rektorowi, panu kanclerzowi, wszystkim osobom z administracji, którzy byli zdeterminowani, żeby do tego doprowadzić. Ministerstwu Sportu, Ministerstwu Nauki, wielu osobom, które wspierały, pomagały, pomimo wielu problemów i wielu przeszkód. Chciałbym też od razu nadmienić, ponieważ wiele z Państwa, wielu z Was wie, że jestem nadal parlamentarzystą i w związku z tym chciałbym również przekazać tę informację, że z dniem 1 lipca obejmuję stanowisko trenera Ośrodka Przygotowań Olimpijskich, trenera kadry. Natomiast wypełnię mandat poselski do końca tej kadencji i wraz z końcem kadencji nie będę ubiegał się o dalszy start w wyborach parlamentarnych, zupełnie chcąc poświęcić się gimnastyce i wyzwaniom, które przede mną stoją. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę, dziękuję za przybycie i wierzę, że już niedługo spotkamy się na otwieraniu szampanów po sukcesach gimnastyki.
Proszę Państwa, będziemy podpisywać z panią prezes, z panem prezesem, natomiast myślę, że to jest też czas na ewentualne zadawanie technicznych czy merytorycznych pytań, jakichkolwiek odnośnie budowy hali. Jest z nami zastępca kanclerza, pan inżynier Wojciech Kozłowski, który zajmuje się u nas wszystkimi procesami inwestycyjnymi i proszę pytać, będzie udzielał wszystkich odpowiedzi. Biuro Zamówień Publicznych, nasza księgowość również są do Państwa dyspozycji, także całe kolegium rektorskie. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, Pan Rektor chciałby, żeby przybliżyć trochę planowany harmonogram inwestycji. Jesteśmy już po wstępnych uzgodnieniach z wykonawcą, z przyszłym kierownikiem budowy. Po świętach wielkanocnych mamy ambicje przekazać plac budowy i wtedy nastąpi organizacja zaplecza, ogrodzenie tego placu i następnie myślę, że już w połowie miesiąca kwietnia rozpoczną się rozbiórki. Do końca tego roku powstanie stan surowy.
Myślę, że w połowie przyszłego roku ta inwestycja będzie zbliżała się ku końcowi. Nastąpi dosyć ważny moment, jakim jest rozruch i odbiór tego obiektu, uzyskanie pozwolenia na użytkowanie. Myślę, że to będzie po wakacjach w przyszłym roku, tak aby w czwartym kwartale ten obiekt został przekazany Akademii, mógł być użytkowany. Korzystając z okazji, kierując te słowa głównie do pracowników, chciałem poprosić o cierpliwość i wyrozumiałość, dlatego że cały nasz wewnętrzny teren zostanie wyłączony z ruchu. Nie będzie można ani parkować, przechodzić w wyznaczonych miejscach. Myślę, że budowa na pewno wiąże się z pewnymi uciążliwościami, ale specjalnie nie ma innego wyjścia, jeżeli chcemy w przyszłości mieć ładny, piękny obiekt, halę gimnastyczną Leszka Blanika.
Proszę bardzo, pan kanclerz Olgierd Łojek.
Szanowni Państwo, uczelnia od 4 lat dynamicznie się przebudowuje i w naszym planie restrukturyzacji tej uczelni było szereg inwestycji, które zaplanowaliśmy i zrealizowaliśmy. Jak Państwo widzicie, cały kampus jest przebudowany w wyniku tak zwanej termomodernizacji. Mnóstwo inwestycji zostało poczynionych, których nie widać gołym okiem, począwszy od wymiany wszystkich instalacji i rur, które są na terenie tegoż kampusa, poprzez elewację, poprzez budowę nowego laboratorium i szeregu innych rzeczy. Doszliśmy do w sumie ostatniego obiektu, który zaplanowaliśmy w tym dla nas dość trudnym czasie, bo jak Państwo wiecie, jeszcze w roku 2010 w podobnych okolicznościach, przy tak dużej ilości mediów, przejmowaliśmy tę uczelnię bardzo mocno pokiereszowaną. W tej chwili ta hala będzie ostatnim elementem zamykającym pewną taką klamrą, nawet wręcz symboliczną, całą tą przebudowę i sanację Akademii Wychowania Fizycznego i Sportu w Gdańsku. Ta hala nie tylko jest obiektem gimnastycznym, ale ta hala jest pewnego rodzaju symbolem wychodzenia tej uczelni z potężnego kryzysu i tak jak tutaj mówili przedmówcy, to jest start do nowego, lepszego jutra, a być może do wielkich medali już niedługo na olimpiadach i na innych zawodach sportowych. Również ten obiekt będzie pełnił na północy Polski, tak jak i cała Akademia Wychowania Fizycznego, niezwykłą rolę. My jesteśmy jedyną Akademią Wychowania Fizycznego na północy Polski, w promieniu 300 kilometrów na wschód i 300 na zachód. Nie ma drugiej takiej akademii, takiej uczelni wyższej, która zajmuje się profesjonalnie wychowaniem fizycznym. W tej chwili w starzejącym się społeczeństwie to jest niebagatelna wartość, niebagatelna z kilku powodów. Raz, że tu jest olbrzymia tradycja sportowa, o czym Wspominał pan poseł, o czym wspominała pani prezes, rektor, całe kolegium rektorskie. Mamy wagę i mamy świadomość tego, że tutaj oto w tym miejscu w Gdańsku sport zawsze miał najważniejsze znaczenie i w tej chwili na najbliższe 45 lat myślę, że będziemy mogli z pełnym optymizmem patrzeć w przyszłość, gdyż zamykamy budowę nowoczesnego kampusa. Zapraszam media do tego, żeby ten kampus sfotografować, zobaczyć, jak on w tej chwili wygląda, jak wygląda to miejsce, gdzie powstanie hala Blanika i tak jak będzie to wyglądało za rok czasu, za półtora roku. Dziękuję bardzo.
Jakieś pytania?
Pani prezes, proszę bardzo.
Witam Państwa tutaj wszystkich zebranych bardzo serdecznie. Chciałam ze swojej strony tylko powiedzieć, że czujemy się łącznie z moim wiceprezesem bardzo wyróżnieni, że możemy dokonać takiego dzieła jak wybudowanie właśnie hali imienia Blanika. Jest to tak prestiżowa dla nas inwestycja, że na pewno przyłożymy wszelkich naszych sił, umiejętności. Nasze oczy będą skierowane tutaj bardzo mocno. Reprezentujemy spółkę z wieloletnim doświadczeniem w branży budowlanej. W formie obecnej, w formie spółki akcyjnej istniejemy po przekształceniu od 1991 roku. Działamy głównie w ramach zamówień publicznych, realizując w budżecie zadania, duże zadania typu komendy policji, zakłady ubezpieczeń społecznych, hale właśnie różnego rodzaju duże. Tych obiektów jest sporo, są to budynki również uniwersytetu. No nie będę tutaj się rozpowiadać, bo to nie miejsce i pora, natomiast chciałam właśnie tylko bardzo serdecznie podziękować i za możliwość podpisania umowy, za możliwość realizacji i zapewnić, że dołożymy wszelkich naszych sił, aby obiekt spełnił pokładane w nim nadzieje.
Dziękuję pani prezes za taką deklarację. Proszę Państwa, a teraz nie pozostaje nam nic innego, jak tylko wymienić się umowami. Podpisaliśmy, w związku z tym przyszedł na to czas.